Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie Czytacza. Jeżeli zamilknę dziś na dłuższy moment, znak to niechybny, żem się udusił, albowiem w masce tej nie sposób jest normalnie oddychać. Porozmawiamy dzisiaj o nieśmiertelności oraz konsekwencjach takowej, a wszystko to w kontekście Futu.re Dmitrija Glukhovsky'ego. Zawitamy również do Królestwa Adarlanu, by śledzić dalsze losy zabójczyni, czyli Korona w mroku Sary J. Maas. Nie zabraknie również czegoś dla fanów Czerwonej Królowej, albowiem omówimy sobie dzisiaj niewydany jeszcze w Polsce dodatek Okrutna Korona Victorii Aveyard. Nie zabraknie również nowości książkowych, które w jakiś tajemniczy, mniej lub bardziej ciekawy sposób trafiły sobie ostatnio na moje półki. No i będą oczywiście bookofakty, czyli przegląd informacji książkowych, także zostańcie ze mną. Ha, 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 żartowałem. Dziś bez zbędnych wstępów zaczynamy od Futu.re Dmitrija Glukhovsky'ego, książki niesamowitej, książki ryjącej beret na prawo i lewo jak młot pneumatyczny. Mamy tutaj wizję świata, w którym ludzie są nieśmiertelni. To jest świat przyszłości, rok dwa tysiące czterysta, któryś tam, w którym ludzie zdołali pokonać śmierć i potrafią żyć nieskończenie długo, żadne choroby się ich nie mają, a życie wieczne staje się po prostu normą. Mamy tutaj przedstawiony świat, w którym głównym założeniem jest, by pilnować, żeby ta populacja jednak nie wzrosła do tak strasznego momentu, że będzie nam groziło przeludnienie i nie starczy miejsca do życia. Nasz główny bohater tej książki działa w grupie doraźnej, grupie, która robi wszystko, żeby do tego przeludnienia nie doszło. Można powiedzieć, bardzo fajna wizja. Człowiek od zawsze marzył o nieśmiertelności. Marzył o tym, żeby żyć wiecznie, żeby nie umierać, nie musieć bać się śmierci. Za to Glukhovsky przedstawia nam tutaj taką wizję wręcz dystopijną, straszną, piekielną, w której miasta piętrzą się kilometrami do nieba, olbrzymie budynki, olbrzymie wieżowce, to wszystko zastąpiło zieleń na ziemi i wszędzie jest tylko człowiek i nic poza nim. Główny bohater walczy o to, żeby ta ziemia w takim sprawiedliwym stopniu mogła służyć kolejnym ludziom. W związku z czym jest tutaj wprowadzona ustawa o rozmnażaniu się, a właściwie o braku możliwości rozmnażania się. Jeżeli ktoś się rodzi, ktoś musi umrzeć. Takie jest tutaj prawo. Glukhovsky zaprezentował wizję nieśmiertelności z punktu widzenia człowieka, który chce żyć wiecznie, czyli coś, co, co znamy. Pokazał świat, jak ten świat mógłby wyglądać, gdyby człowiek faktycznie tak żył, gdyby człowiek faktycznie mógł się zrównać z Bogiem. Gdzie byłaby religia, gdzie byłaby moralność, gdzie byłyby jakiekolwiek zasady w chwili, gdy przestalibyśmy się obawiać śmierci. Glukhovsky znowuż to, co pokazał w metrze, kontynuuje w Futu.re.
Obnaża ludzką naturę w wyjątkowo okrutny sposób, pokazując, jaki człowiek jest naprawdę, co człowiekowi dolega i z czym człowiek sobie nie potrafi poradzić. Świetna, mocna, genialna książka. Kompletna, ponieważ porusza tutaj tematy polityczne, porusza tematy religijne, wyznaniowe. Wszystko tutaj znajdziemy. Świat w obliczu nieśmiertelnego człowieka. Jakby wyglądał, że ja gorąco i z całego serducha polecam. Gdyby ktoś miał jeszcze jakąkolwiek wątpliwość, ja wiem, mam bardziej babyface i ze mnie taki Apollo jak z koziej dupy trąba, no ale... Drugiej książki wam nie pokażę, ponieważ fizycznie jej nie mam, ale wiem, że wielu z was na nią czeka bardzo niecierpliwie i mamy nadzieję wspólnie, że to marzenie w końcu się spełni i Okrutna Korona, czyli dodatek do serii Czerwona Królowa Wiktorii Aveyard, w końcu trafi do Polski. Ten dodatek to zbiór dwóch opowiadań, w skład których wchodzą Pieśń Królowej Queen Song oraz Stalowe Blizny Steel Scars. Queen Song, czyli Pieśń Królowej, to opowiadanie z perspektywy matki Kala, królowej Korian, przedstawiające jej żywot, jak to stała się królową i jak to jej życie za czasów właśnie panowania wyglądało. Bardzo ciekawe opowiadanie, rzucające nowe światło w ogóle na królestwo, na to, jak to wewnętrznie tam wyglądało, przedstawiające naszego króla również z takiej nieco innej strony. Z kolei Steel Scars, czyli Stalowe Blizny, to już opowiadanie z perspektywy Farley, którą poznaliśmy w serii, przedstawiające jakieś tam początki tego jej działania, jak doszło do tego, że spotkała się z Mel i cóż tam do tego doprowadziło, kiedy poznała Shade'a. Także bardzo fajne opowiadanie, również yy, przedstawiające, rzucające nowe światło na całość. Ogólnie wam powiem szczerze, fajnie, że Victoria Aveyard zdecydowała się napisać te dodatki, ponieważ może one jakoś do zasadniczej fabuły niewiele wnoszą, ale przedstawiają nam ten świat w nieco szerszym ujęciu, pokazując zupełnie dwie różne strony medalu, co jest bardzo fajne. Te opowiadanka czyta się naprawdę szybciutko, naprawdę są lekkie, takie delikatne. Ta fabuła niesie się i niesie z taką dużą swobodą, także myślę, że fanom Czerwonej Królowej ten dodatek na pewno by się spodobał i trzymam mocno kciuki, żeby ta okrutna korona w końcu do Polski zawitała, bo myślę, że na pewno będzie szał. No jak ma nie być szał, jak będzie szał, w końcu to Czerwona Królowa, nie? To już chyba stanie się taką małą tradycją, ale zanim wam opowiem o Koronie w mroku, czyli kolejnej odsłonie serii Szklany Tron Sary J. Maas, zaproszę was na przegląd informacji książkowych, czyli Bookofakty. No znowuż brakuje mi słów na Sarę J. Maas i wydaje mi się, że ta kobieta w końcu prędzej czy później mnie wykończy, ale wydaje mi się, że zrobi to nawet prędzej, chyba szybciej nawet od tej pieruńskiej okropnej maski, w której się normalnie zapocę jak świnia i umrę.
Dzień dobry, to są Book O! Fakty, czyli przegląd informacji książkowych z Polski i z zagranicy. Dzisiejsze wydanie zaczynamy koncertowo. W Polsce odbędą się cztery koncerty muzyki filmowej z filmu Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Czeska Narodowa Orkiestra Symfoniczna wystąpi w Polsce w ramach Harry Potter i Kamień Filozoficzny in Concert. Koncerty, które odbędą się w Warszawie, Gdańsku, Wrocławiu i Krakowie, są częścią światowego tournée, które rozpoczęło się w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku. Muzyki z Harry'ego Pottera będzie można posłuchać na żywo już w kwietniu. Ceny biletów zaczynają się od dziewięćdziesięciu złotych. Nie lada gratka dla fanów Nicoli Yoon. W sieci zadebiutował zwiastun ekranizacji Ponad Wszystko. W rolach głównych w filmie zobaczymy znaną z Igrzysk Śmierci Amandę Stenberg oraz Nicka Robinsona, którego możemy kojarzyć choćby z Jurassic World. Co więcej, oboje wystąpią również w innych ekranizacjach książek młodzieżowych. Stenberg zagra główną rolę w adaptacji Mrocznych Umysłów Alexandry Bracken, a Robinson wcieli się w rolę Simona w ekranizacji książki Becky Albertalli, Simon oraz inni Homo sapiens. Amerykańska premiera Ponad Wszystko planowana jest na dziewiętnastego maja. A skoro już jesteśmy przy Mrocznych Umysłach, autorka pracuje nad zupełnie nowym projektem. Na swoim Twitterze Aleksandra Bracken przyznała, że właśnie dokończyła pisanie stu pierwszych stron swojego nowego, zabawnego projektu. Na razie nie wiadomo, co to będzie i kiedy książka będzie gotowa, choć sama autorka przyznaje, że praca wre. Tymczasem do obsady ekranizacji Mrocznych Umysłów dołączyła Mia Czech, która wcieli się w postać Zu. A teraz coś dla fanów Harry'ego Pottera. Już w czerwcu do sprzedaży trafi zupełnie nowa edycja Kamienia Filozoficznego w edycji Domów. Z okazji dwudziestolecia Kamienia Filozoficznego brytyjskie wydawnictwo wypuści do sprzedaży nową edycję pierwszej książki o Harrym. Tym razem okładki będą dostosowane do poszczególnych domów. Poza nowymi okładkami nowe wydanie zostanie wyposażone w specjalnie dobrane nowe informacje na temat poszczególnych domów i ich mieszkańców. Więcej szczegółów można znaleźć na strefie czytacza. A na koniec kilka słów o nowościach książkowych. W środę do sprzedaży trafiła zupełnie nowa powieść Brandona Sandersona. Pierwszy tom serii Alcatraz kontra bibliotekarze Piasek Rashida. Tego samego dnia do sprzedaży trafiła również długo oczekiwana Diabolika S J Kinsale oraz Całkiem obcy człowiek Rebeki Stead. Nie lada gratka szykuje się dla fanów Stephenie Meyer, ponieważ dwudziestego szóstego kwietnia będzie miała miejsce polska premiera jej najnowszego thrillera zatytułowanego Chemik. Tego samego dnia do sprzedaży trafi również piąta odsłona Szklanego Tronu Sary J. Maas, Imperium Burz. Na dzisiaj to wszystko w Bukofaktach. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do widzenia. No i zapowiedziana Korona w mroku, czyli dalszy ciąg przygód naszej cudownej zabójczyni Celaeny Sardothien, która została już tym, kim miała zostać na końcu pierwszego tomu i teraz mierzy się z kolejnymi wyzwaniami stawianymi jej przed króla. Jako królewska obrończyni musi wypełniać każde polecenie swojego władcy, niezależnie od tego, czy jej się to podoba, czy nie. Ale okazuje się, że wokół Celaeny znowuż krążą jakieś siły nieczyste, zło czai się na każdym kroku i będzie jeszcze niebezpieczniej niż było. Bo oto nadchodzi ten moment, kiedy możemy odkryć źródło potęgi władzy w Adarlanie. Coś, co zupełnie zryje beret i sprawi, że nie będziemy mogli w to uwierzyć.
Sarah J. Maas potwierdza, że pomysł na serię zacny posiada i wizję swe niestrudzenie realizuje z wielką mocą, zapię- zaciętością, zapiętością, zaciętością, no i z wielką epiką brnąc do przodu po trupach do celu. No nie, ta książka jest po prostu genialna. Ja nie jestem w stanie nawet nic powiedzieć na temat Korony w mroku, bo się tylko rozpływałem nad tą książką. W ogóle miałem jej teraz nie czytać, ale stwierdziłem, a zobaczę sobie ten początek i tak już poszło od początku do samego końca. Co tu dużo mówić, Sarah J. Maas powróciła z książką równie wspaniale napisaną, z równie wspaniałymi bohaterami, z jeszcze większą ilością zawirowań i gdzieś tam zwrotów akcji. Jeżeli czytaliście, to kochacie, jeżeli nie czytaliście, to pokochać możecie, ponieważ książka ma wiele atutów, którymi może oczarować. Jeszcze więcej krwi, jeszcze więcej flaków, jeszcze więcej tajemnic, jeszcze więcej Celaeny, która niestrudzenie robi wszystko to, co robić powinna. Gorąco z całego serducha książkę polecam. Tomu trzeciego się boję, przed tomem trzecim się wzdragam i nie wiem, czy będę w stanie go przeżyć, także... Powiadają, że gdzieś tu się kryje jakiś niezarejestrowany bachor. O, mam cię. Jakiś ty brzydki. Te dzieci coraz brzydsze. Fuj. Lech. Może znajdę jakieś inne. To mam następnego. Ty będziesz wiedział o coś, łajzo. Jesteś zarejestrowany? Jesteś zarejestrowany? Nie walcz ze mną. Chcesz mnie przekupić, że zapomniał, że cię widziałem?
Tak.
A masz jakiś worek, którym mnie przekupisz?
Nie mam.
Ja widziałem, że masz. To co, zaczniemy przekupywanie? Czy mam wbijać?
Nie.
Poproś. No. Sądzisz więc, brzydalu, że tym, co znajdę tutaj, wykupisz sobie wolność? Masz rację, nie ośmielaj się nawet tak myśleć. Bo wolność twoja zależy ode mnie. Zanim się pojawiłeś za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to nawet nie w Biedronce? Takie cuda normalnie, panie, takie cuda. Gdzie mi uciekasz, potworze? Dotyk Claire Nord. I też to takie cuda mi tutaj przynosisz i ukrywasz pod moim dachem przede mną. No stój, bo kark skręcę, łachudra. O! Jodie Picoult bez mojej zgody? To to dla żony chyba mojej bardziej. Słabo się starasz. A ty! Dra...
Nie.
Nie puszczę cię! Co to jest? Bomba?
Tak.
To otwieraj sama bombę.
Tak, ma być.
W cudowny sposób nożyczki znalazły się w mojej dłoni. To jest magia.
Mam nadzieję, że znajdę tu coś, co mi się spodoba. Inaczej ciężko będzie z tobą. Gdzie już chciałaś mi nożyczki w oko wbić? Draniu, prawda?
Tak.
Bezczelne. Dziewczyna z dzielnicy cudów Aneta Jadowska. Postarałeś się, gnomie. Ale jeszcze wolności swej nie wykupisz.
Tak.
Co tu jeszcze jest? A to co, kolejna bomba, kolejny zamach na mój żywot?
Tak.
Jak śmiesz.
Au.
To jest atak, to jest atak! Normalnie zamorduję.
Ja будет.
Ja cię zamorduję. No, no już do ostrych narzędzi. Nie zyskasz sobie wolności, jeżeli tak będziesz mnie traktować. Gwałtem ją otworzymy, co ty na to? Diabolika. No, panie. Yy, w sensie dziewczynko. Dobra, niech stracę, jesteś wolny, tylko pozbieraj ten śmietnik cały, ten burdel uprzątnij. Bo jak matka się dowie, to zabije i z dupy nogi powyrywa. Już. I jak z pośladka w twarz strzelił, czas naszego filmu minął, dobiegł końca i już nie wróci. A mi przychodzi się znowuż pożegnać, dziękując oczywiście za to, że byliście ze mną, za to, że oglądaliście ten dziwny, kolejny dziwny odcinek na moim kanale. Oczywiście subskrybujcie ten kanał na YouTube, obserwujcie profile na Facebooku oraz na Instagramie i żyjcie w zgodzie z naturą i cieszcie się tym życiem, ponieważ wiecie już, że nieśmiertelność nie jest czymś, czego naprawdę byśmy pożądali, a jeżeli jeszcze tego nie wiecie, to przeczytajcie książkę Dmitrija Glukhovsky'ego, a wówczas się dowiecie, że nieśmiertelność nie jest tym, czego pragniecie. A jeżeli czegoś pragniecie, to pragniecie na pewno subskrybować kanał Czytacza, żeby cieszyć się życiem i głupotami, cieszyć się tym, że jesteście po prostu bardziej normalni od innych. Także dzięki za dzisiaj, to już koniec, do zobaczenia prędzej niż później. Cześć!